Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Renault Laguna z dwa tysiące ósmego roku produkcji. Wyposażona w silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów, mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Renault do tej pory przejechało sto osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.